You better turn up.
Patrzcie, tak wygląda najlepsze szkolenie. Z piesiełkami, tak?
Logan.
Dziubas.
Dziubas, na dziubas reaguj, po imieniu nie.
Cześć! <laughs> Wychodzimy właśnie z siłowni, jest dwudziesta trzecia trzydzieści i zobaczcie, jak śmiesznie Wrocławia, Wrocławia wygląda. Cała zielona. Uuu. No więc nie patrzcie się nawet, jak wyglądam, bo jestem po całym dniu. W ogóle...
Nie patrzcie się, jak wyglądam, pokażę wam tę twarz.
Cześć! Witajcie w nowym vlogu, ja się nawet nie przywitałam, gdzie moje kultury?
To jest brak manier.
Tragedia. E, przez to zielone światło wyglądam, jakbym była chora. E, no, więc byłam dzisiaj na szkoleniu, jak widzieliście, e, był piesiałek, to jest e, piesiałek, Logan nazywa się i jest e, e, Konrada mm, Topolskiego, e, bo właśnie byłam na szkoleniu z programowania treningowego, który jest prowadzony właśnie przez Konrada i przez e, Arka w Centrum Szkoleń Sportowych e, i piesiałek się sobie mnie upatrzył, bo siedział ze mną, może nie przez całe szkolenie, ale z pół godzinki to siedział i miał masażyk.
Logan. Z pół godziny spokojnie.
Myślę, że to wszystko dzięki Misiowi, bo Misiu nauczył mnie, jak dobrze masować, więc piesiałek w ogóle nie chciał iść i jak sobie poszedł, to później od razu do mnie wracał, bo sobie przypominał, jak genialnie masuje najlepiej na całym szkoleniu, więc chociaż w czymś mogę być ekspertem. Jestem szczęśliwa, wdzięczna Misiowi, więc dziękuję Misiowi, co nie?
Powinieneś założyć spa i wiesz, jak masować.
No więc mamy dwudziestą trzecią trzydzieści, spadamy na chatę spać.
Trzeba spracować.
Jutro rano, e, <sniffs> Alan, wiecie co, ale pamiętajcie, w pracy Alan też powiedział, idę, wracam pracować. Nawet nie otworzył laptopa.
Nie chciało mi się.
I teraz znowu mówi, wracam pracować. Alan, błagam cię. Już, no już nawet tutaj we vlogu ludzie nie wierzą, że ty będziesz pracować.
Ja śpię pracując. Ja pracuję w końcu.
Proszę cię. E, no, więc e, ja też idę spać e, i jutro rano wstaję i montuję.
Więc ja też idę spać.
<laughs> No bo ty też idziesz. E, I będę montować film na niedzielę, ale nie uda mi się wrzucić, bo nawet nie sądziłam, że mi się uda przez to szkolenie.
Właśnie nie da wyjść.
Jak my mamy wyjść?
Przez P K S.
Ale tam też jest zamknięte.
Jak to mam wyjść już?
Jest jakieś nocne wyjście dla CityFitu. Chodź, musimy szukać.
Zamknęli.
Zamknęli nas we Wrocławiu. Dobra, dzień dobry, witam. E, dzisiaj mamy niedzielę, jest już wieczór i ja właśnie przyszłam nagrywać kolejny trening dla Was e, w CityFicie. E, wcześniej nagrywałam haul i montowałam dwa filmy, więc e, dzień nawet udany pod kątem pracy. Ktoś tu chce wejść, czy nie? Uff, nie, już się bałam. Bo y, Tu sobie po prostu wchodzimy, bo jest pusto. Więc wiecie, zawsze jest jakieś ryzyko. No, ale właśnie dzisiaj montowałam ten film, w ogóle o nim jeszcze Wam nie mówiłam. E, montowałam film, gdzie ym, wy decydowaliście, jakie kosmetyki będę testować. E, I nazwę to po prostu roboczo, widzowie kupują mi kosmetyki. E, I w ogóle ten film jest tak długi, czterdzieści minut, wiesz, po y, edycji. Nagrywaliśmy to chyba z dwadzieścia pięć tysięcy lat, więc i tak dużo y, obcięłam. No, więc... Więc ja się zbieram, roz, rozgrzeję się, chciałam powiedzieć rozegrzeję się, rozgrzeję się, nagrywamy, a potem jeszcze robię swój trening, więc nawet pracowity wieczór, a mamy dwudziestą. Wrzuciłam fotę przed chwilą na Insta i będziemy działać, a Alan sobie posiedzi, pochilloutuje. No. I mój pierwszy trening, trening brzucha jest już na YouTubie, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, a chcecie ze mną potrenować, to dam Wam może linka w opisie. I dzisiaj zabieram się za trening całego ciała, więc też mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jedziemy. Nagrane! Ale na mnie patrzył jak na głupka. Widzieliście?
Zażenowany.
Ale nie jest mną zażenowany. Ty! Nie bądź taki niemiły. No, nagrane będzie niedługo.
Chodź, ćwiczyć coś.
Tak, Alan chce ćwiczyć. Dobrze, idziemy ćwiczyć. Ja już ćwiczę od dawna.
Co ty wiesz o tym?
A co ty wiesz o treningu? Cześć, dzień dobry, witam Was w poniedziałek rano. Zaraz będę nagrywać, ale na początku chciałam Wam pokazać, jak teraz wygląda moja pielęgnacja, dlatego że troszeczkę tutaj się zmieniło i zaczęłam właśnie ostatnio testować te dwa produkty z Koi, bo jak wiecie, jakiś czas temu otwierałam paczki P R-owe i właśnie to są nowości, które bardzo chciałam przetestować, a jak już wiecie, krem z Koi, który niestety nie jest już dostępny, jest moim ulubionym kremem wszechczasów, więc chciałam zobaczyć, czy, też, czy ten też będzie tak fajny. No i właśnie Koi zapytało się mnie, czy nie chciałabym Wam troszeczkę poopowiadać o tych produktach właśnie w maju, gdzie jest Dzień Matki, dlatego że Koi to jest firma dwuosobowa rodzinna, czyli założona przez mamę i córkę, co jest oczywiście mega fajne i fajnie, że w Polsce powstają właśnie takie firmy typowo, typowo rodzinne. I mam dla Was w ogóle mega fajny rabat, więc jeśli jesteście chętni, to poczekajcie, zaraz Wam wszystko powiem. I w ogóle dostałam jeszcze jedną paczuszkę i zobaczcie, w ogóle te produkty z Koi przychodzą tak fajnie zapakowane. I tutaj nie wiem, co jest. To znaczy, mam nadzieję, że jest krem pod oczy, bo to też jest właśnie jedna z nowości. I tak wygląda paczuszka. Otwieram i zobaczmy, co tutaj jest. Dwa kremy, dwa kremy. I co tu mamy? Uuu, aktywny krem pod oczy. O to mi chodziło właśnie. To chciałam, bardzo dobrze. Dwa dostałam! A, Czad. No dobra, to słuchajcie, teraz Wam powiem troszeczkę o tych kosmetykach. Pierwszy, na pierwszy rzut idzie drobnoziarnisty peeling oczyszczający. To jest peeling, którego używam zawsze przed maseczkami albo wieczorem, kiedy w ciągu dnia miałam bardzo dużo makijażu i po prostu chcę mieć pewność, że ta skóra jest na maksa czysta. I jak możecie zobaczyć, ja w ogóle już tutaj połowę zużyłam. To jest taki idealny peeling, który ja bardzo lubię. Czyli to jest coś w rodzaju takiej mikrodermabrazji, takiego korundu, e, czyli on jest bardzo, bardzo drobno zmielony. Ja nie lubię takich peelingów, gdzie macie powiedzmy, że taki żel i kilka tam kosteczek peelingu, tylko właśnie lubię taki bardzo mocno zmielony peeling, on bardzo ładnie pachnie, pięknie oczyszcza skórę i jej nie podrażnia. To jest dla mnie oczywiście bardzo ważne, bo nie chcę po peelingu mieć za każdym razem czerwonej skóry. Tutaj coś takiego się nie dzieje, więc jeżeli szukacie właśnie takiego idealnego peelingu, e, nawet żeby używać go kilka razy w tygodniu, bo on nie jest bardzo mocny, przez to, że, jest, że te drobinki są tak mocno zmielone, e, to bardzo Wam polecam ten. E, dalej mamy maskę intensywnie nawilżającą, to też jest produkt, który już mam od dawna i jak widzicie jest intensywnie używany. To jest właśnie maska intensywnie nawilżająca, czyli jak sama nazwa mówi, to jest taka bardzo mocno nawilżająca, odżywcza maska. Ona nie jest aż taka tłusta, ale jest bardzo gęsta i treściwa, więc na noc nadaje się idealnie. Nakładacie ją po prostu na twarz i nie zmywacie, zostawiacie. I ona nie wchłania się jakoś bardzo mocno, ale osiada na tej skórze, tworząc taką jakby barierę. I skóra następnego dnia jest mega fajnie nawilżona, więc jeżeli na przykład macie bardzo suchą skórę i potrzebujecie takiego mocnego, mocne, mocnego nawilżenia i odżywienia, to to będzie fajna opcja, czy dla Was, czy na przykład jeżeli właśnie szukacie jakiegoś prezentu na Dzień Mamy. No i mam teraz parę nowości, które testuję, te dwa produkty testuję od trzech tygodni, dwóch tygodni, jakoś tak. Chyba trzech bardziej. I to jest Koi eliksir nawilżający, roślinne komórki macierzyste, peptydy i kwas hialuronowy. Ja w międzyczasie, jak będę Wam o nim mówić, to sobie go nałożę, dlatego że używam go właśnie na dzień. Tutaj macie pipetkę. I to jest taki w ogóle, on ma bardzo fajną konsystencję, taką ciekawą, dlatego że on, jak dotykacie go, chcielibyście powiedzieć, że jest delikatnie tłusty, ale kiedy nakładacie na skórę, on w ogóle nie jest tłusty, to czuć, że po prostu tu jest tak dużo nawilżających składników, że to, to ten eliksir jest aż taki gęsty, no ale to jest płyn, więc on nie może być gęsty. Konsystencja jest mega fajna, bardzo mi się podoba. Mega szybko się wchłania, bo teraz zobaczcie, ja jeszcze tutaj sobie nakładam na czoło, a tutaj już właśnie ten eliksir się wchłonął. Co prawda delikatnie jeszcze się klei, ale tutaj już wszystko pięknie weszło w skórę i bardzo go lubię używać właśnie przez tą konsystencję, przez to jak szybko się wchłania i przez to jak bardzo fajnie nawilża skórę. I potem właśnie przechodzę do kremu, no i dzisiaj testujemy ten krem, czyli to jest aktywny krem pod oczy, roślinny czynnik wzrostu i już Wam mówię coś więcej na temat tego kremu, bo to jest właśnie now, najnowsza nowość. Ten eliksir to też jest nowa formuła i ten krem, który będę dzisiaj używać, też jest nowy.
I co tutaj mamy napisane? Dlaczego nazwałyśmy go aktywnym kremem? Ponieważ dodany aktywnik składnik, aktywny składnik czynnik E G F, czyli roślinny czynnik wzrostu, ma doskonałe działanie przeciwzmarszczkowe, niwelające zmarszczki, a także im zapobiegające, poprawia elastyczność skóry, stymuluje produkcję kolagenu. Dobra, więc zobaczmy, jaka jest w ogóle konsystencja. Bardzo podoba mi się opakowanie, w ogóle bardzo podoba mi się design Koi, bo jest taki, wiecie, minimalistyczny, ale mega, mega na czasie, bardzo mi się podoba. Więc dobra, jak otworzę, to się odezwę. Dobra, trochę się namęczyłam, żeby to otworzyć. Tak wygląda krem. Uuu, fajną ma konsystencję. Może nie, nie jest taki mega gęsty, ale ma taką... Znowu nie powiedziałam, że to jest tłusta konsystencja, ale ma taką bardzo przyjemną konsystencję. Nie jest to, wiecie, taka lejąca woda. Oczywiście więcej teraz o tym kremie Wam nie powiem, dlatego że pierwszy raz go używam. Ale na pewno, jeżeli będziecie ciekawi, to mogę dam, dać Wam później jeszcze znać, na przykład pod koniec tego vloga, jak mi się go używa, bo będę go używać sobie rano i wieczorem. I oczywiście zobaczymy też, jak będzie się sprawdzał pod makijażem. No ale wchłania się bardzo ładnie. No i tutaj już mamy właśnie ostatnią część, czyli krem nawilżająco-wygładzający. I tutaj mam napisane, że jest, że zawiera maksymalną dawkę składników intensywnie nawilżających oraz wygładzających. Nasza skóra staje się perfekcyjnie gładka i elastyczna. Kompleks dobroczynnych olejów i kwas hialuronowy wnikają w skórę i zapewniają jej uczucie miękkości, a skóra pozostaje gładka i promienna. I jeżeli chodzi o ten krem, to on też mega mi się podoba. Już Wam mówiłam, yy, chyba nawet w tym niedzielnym vlogu, w niedzielnym filmie, że ja uwielbiam kremy z yy, Koi, dlatego że one faktycznie nadają się na dzień i na noc. Dlatego, że na dzień nadają się pod tym względem, że pięknie nawilżają skórę i one w ogóle nie rolują się pod makijażem, a niestety czasami jest tak, że no niektóre kremy się rolują. Tutaj kompletnie nic się nie dzieje. A właśnie na noc lubię sobie nałożyć troszeczkę grubszą warstwę i też bardzo fajnie ta skóra wtedy jest nawilżona i odżywiona, więc zdecydowanie, jeżeli miałabym powiedzieć, co musicie mieć, to powiedziałabym, że na pewno ten peeling, na pewno właśnie ten krem do twarzy, bo no tak jak mówię, to są moje ulubione kremy. Jeżeli chodzi o ten krem pod oczy, zobaczymy, no bo użyłam go dopiero pierwszy raz, więc Wam nie powiem, ale też bardzo, bardzo lubię ten eliksir. Zaraz Wam pokażę wszystko. Ale pokazuję Wam wszystko, tak? Więc żeby nie było, że wydacie nagle nie wiadomo ile pieniędzy, to Koi e, zaproponowało mi zniżkę, z którą bardzo chętnie się z Wami podzielę. Minus dwadzieścia pięć procent na zakupy na hasło MsDoncellita dwadzieścia pięć, tu oczywiście macie napisany ten kod i on jest ważny do Dnia Matki, e, czyli jeżeli chcecie sobie zrobić e, sobie prezent, jeżeli chcecie zrobić prezent swojej mamie, e, no to możecie właśnie skorzystać. Mam nadzieję, że coś tutaj Wam się spodoba. Wiem, że ostatnio jak właśnie pokazywałam Wam te kosmetyki, to dużo z Was kupiło te produkty i jesteście Zadowolona, więc mam nadzieję, że teraz też tak będzie. A ja dziękuję bardzo Koi za możliwość em, współpracy i za te wszystkie produkty, które dostałam. Bardzo się cieszę, że mogłam je przetestować i mam nadzieję, że będziecie robić coraz więcej tak świetnych kosmetyków. No to co, ja mam przygotowaną skórę, maluję się i będę nagrywać filmy. Dzień dobry, mamy dzisiaj środę. Skończyłam właśnie nagrywać jeden film i jak się domyślacie, po tym highlightie sprzątałam rozświetlacze i musiałam kilka nałożyć na twarz, więc w tym momencie mam cztery. Jak widać. Chusteczka jakby co jest z... Była do smarkania, tak to powiedziałam, z Reserved, ale niestety nie wiem, czy jest jeszcze dostępna, ale pewno znajdziecie na AliExpress, jeżeli Wam się nie śpieszy. I teraz czekam, aż Alan wybierze foteczkę, którą mam obrobić na Insta dziś, bo czasami mam problem, którą wybrać, więc wysłałam Alanowi i Alan mi wybiera, więc czekam. Przed chwilą też wrzucił się nowy film Try on Haul z nowymi ubraniami, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to też Was zapraszam. I w ogóle powiem Wam, że troszeczkę mniej ostatnio nagrywam na MsDoncelicie i na vloga, dlatego że znowu wkręciłam się w drugiego Instagrama Food Gym Girl i niestety przez to, że ja mam dwa YouTuby, dwa Instagramy i jeszcze kręcę vlogi, to czasami ciężko mi jest y, to wszystko ogarnąć i po prostu mam taki faz, że a raz tutaj się bardziej na coś napalam, a raz tutaj się na coś bardziej napalam. I właśnie staram się obudzić tamtego Instagrama, bo tam mam dużo gorsze zasięgi niż na MsDoncelicie, co szczerze mówiąc jest troszkę dla mnie, może nie, że żenujące, ale nie jestem z tego dumna, bo tam mam, czekajcie, ile mam? Na MsDoncelicie mam sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, a na Food Gym Girl mam sto siedemdziesiąt cztery e, i jednak odbiór mam dużo lepszy na MsDoncelicie. Wydaje mi się, że to dlatego, że po prostu tam jestem częściej, no i niestety Instagram bardzo mocno ucina zasięgi, bo też nawet jak patrzę na statystyki, to one mają mniej wyświetleń niż na MsDoncelicie, e, więc próbuję coś z tym zmienić, plus będę też zmieniać jednak nazwę na Instagramie, bo już nie mogę. E, strasznie denerwuje mnie też to, że ludzie myślą, że mój Instagram jest Instagramem motywacyjnym, takim bardziej, nie, nie motywacyjnym, tylko inspiracyjnym i ludzie po prostu mnie tagują w milionie różnych rzeczy, nawet dziwnych, więc chciałabym za- zmienić to na bardziej takie personalne, na, wydaje mi się, że zmienię na Fit Doncia. Wolałabym Fit, Fit Donceita, ale boję się, że ludzie ym, po prostu Fit Doncia łatwiej jest zapamiętać i łatwiej e, po prostu to się w oczach zapisuje niż Fit Donceita, gdzie jeszcze mam dwa L, więc wiecie, o co chodzi, że wydaje mi się, że po prostu już ludzie przyzwyczaili się do MsDoncelity, więc chyba jest Wam łatwo mnie znaleźć, a tam to jednak nie, więc chyba nazwę się Fit Doncia. Nie do końca pasuje mi to, że jest fit w tej nazwie, no ale jednak jest to kanał poświęcony tematyce fit.
E, no, więc taki mam plan. E, wiem, że to nie pasuje do tej koszulki, ale ubrałam Alana koszulkę, bo kurier był, a ja byłam ubrana w crop top i w takie mega krótkie spodenki z Etam, więc wiecie, żeby nie ten, to ubrałam jeszcze Alana koszulkę, więc tak sobie już zostałam. No i e, muszę dzisiaj właśnie jeszcze zmontować filmik na Instagrama, na Food Gym Girl. Już niedługo będzie Fit Doncia. Nie, ale chyba zmienię, bo w ogóle właśnie nagrałam też film na fit couple. E, I tam też planuję zmienić nazwę kanału. E, ale to jeszcze nie teraz. E, więc, e, chociaż nie wiem, czy będziemy zmieniać. Nie wiem, zobaczymy. Ja ogólnie, wiecie, czasami mam takie, jakbym na przykład mogła w tym momencie MsDoncellita, chociaż nie, MsDoncellita chyba mi się podoba. Tutaj chyba jestem z siebie dumna. W ogóle e, nazwa jest z tyłka tak naprawdę, bo tak jak wam mówiłam kiedyś, e, nazwa pochodzi z tego, że wpisałam sobie, była przerwa w szkole, poszłam do biblioteki, weszłam w Google, wpisałam w Translate dziewczyna po hiszpańsku, wyskoczyło mi Doncelita, po czym się po paru latach dowiedziałam, że niektórzy uważają, że, znaczy uważają, że gdzieniegdzie po hiszpańsku na Doncelitę mówi się pokojówka. Taki, taka jest geneza mojej nazwy. Doncelita była zajęta, więc dopisałam sobie M S. Czajcie to? Na przerwie w szkole w bibliotece to zrobiłam. I teraz, <laughs> teraz tak się nazywam na YouTube. Piękna nazwa, piękna. No, yy, więc yy, takie tam wspominki z czasów dzieciństwa. No, tak a propos właśnie maturzystów, bo to chyba było... Nie, to nie było w klasie maturzy- maturalnej. Chyba założyłam rok wcześniej. No, ale no nieważne, więc czekam, aż Alan mi odpisze w końcu, którą tą fotkę mam e, obrobić. I będę działać, bo jest już czternasta. Mam dzisiaj trening personalny i chcę zrobić też cardio, chcę zrobić swój trening, więc trochę jeszcze do zrobienia mam. No, ale właśnie wrzuciłam, słuchajcie, robiłam wczoraj trening pośladków, zrobiłam, ułożyłam sobie nowy i od razu wam go pokazałam na Instagramie. Mam takie domsy dzisiaj na tyłku, że sobie tego nie wyobrażacie. I prawdopodobnie jutro jeszcze będzie gorzej, bo zazwyczaj u mnie najgorzej jest w drugi dzień. Słyszę, że tak w ogóle leżę rozwalona. Ale no jeżeli chcecie sobie zrobić, to jest zapisane w relacjach właśnie tutaj, jak sobie wejdziecie na Instagrama. Na Food Gym Girl. To tutaj macie, tu, to czarne kółeczko, to jest właśnie ten trening, więc jeżeli tam chcecie sobie obczaić, to zapraszam, zachęcam, odzywam się potem. Miniaturka. Mamy, co dzisiaj mamy?
K cztery, czwartek.
Środę. Czwartek.
Czwartek.
Idę jednak od, y, oddać te buty z Supergi i zamówię sobie te mniej niższe, bo jednak sprawdzałam i e, kurczę, nie wiem dlaczego nie sprawdziłam tego jak była, jak zamawiałam te buty, ale to jednak były, kupiłam za wysokie. Myślałam, że się drzwi zamkną za, na mnie. Okej, musiałam zmienić światło, bo już było za niebiesko. I jeszcze jest tutaj, dla, czeka na mnie jedna przesyłeczka. E, zamówiłam sobie, słuchajcie, leginsy. W końcu mnie namówiłyście. Zamówiłam leginsy z Gym Glamour, bo cały czas mnie prosicie, żebym powiedziała, co o nich myślę. Więc teraz mieli dwadzieścia pięć procent taniej chyba? Z okazji tego, że było im sto tysięcy na Instagramie, więc myślę, dobra. Jak nie teraz, to kiedy? O, i bateria mi pada. Więc zobaczymy, czy uda nam się zwrócić tą, pił- tą piłkę. Tą paczkę. I co?
Taki słyszę takie ma.
Mam. I teraz chcemy oddać tą. I będziemy iść na siłownię. Bo zmieniliśmy, może nie, że zmieniliśmy, ale mm, chodzimy i na tą, i na tą siłownię, więc dziś idziemy na City Fita. Co robisz? Czy ty, Plushi, wybierasz kawałki nie wiadomo czego z tego pudełka? Hmm?
Samo papierek.
To nie jest papierek.
Znaczy, no to się nazywa.
Nie wiem, jak to jest.
Trzcina cukru.
Tak, dokładnie. To jest na pewno, ale nie trzcina cukrowa. Pluszkek! Hej! Ty nie machaj tym ogonkiem. Gdzie się pokaż? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? Gdzie ty tam masz? Plushi. Widzicie, jaki bałagan zrobił? Ech. I słuchajcie, mamy weekend! Uuu! Nie, żebym w weekend nic nie nagrywała i tak dalej, nie? Ale Alan jest już na chacie. I co będziemy robić? Pracować. Wiecie, kiedy się odpoczywa? Jak się umrze. Dopiero. Po co wcześniej? Jedyne, co pilnuję, to oczywiście mój sen. osiem godzinek dziennie i można y, działać. Włączam lampy i chwilę sobie odpocznę. Jak coś, to tutaj po prostu otwieram jedną paczkę i się tak mocniej przyczepiłam do niej i mi zostało, więc przez cały film będę miała coś takiego. Ale właśnie sobie usiądę teraz przy kom- przed kompem, zobaczę, jakie piszecie mi komentarze, bo yy, wrzuciłam dzisiaj film. A wczoraj w ogóle w nocy zmieniłam już e, nazwę mojego Instagrama, tego drugiego już się nie nazywam Food Gym Girl, tylko nazywam się Food... E, teraz będę się mylić. Nie nazywam się Food Gym Girl, tylko nazywam się Fit Doncia. Stwierdziłam, że zmieniam nazwę. Wydaje mi się, że Fit Doncia jest bardziej taka do zapamiętania, łatwiejsza, prostsza. No i już jest stricte jakby moja i bardzo się z tego cieszę. Dobra, gaszę lampy. Czekajcie, ja spróbuję sobie przez te pudła przejść. Jedna lampa, bum. Druga lampa, bum.
No. Jest dobrze. Jest dobrze, pluszkek, nie? Tak. Wiecie, ile mi zajmuje gaszenie tego wszystkiego? Na razie zgasiłam połowę. Jeszcze tutaj mam jedne. Hop. I główna lampa. Hop. Mogę iść. Słuchajcie, namówiłam Alana do wyjścia z domu i w sumie jestem bardzo niegrzeczna, dlatego że idziemy na buble wafle. A jak pamiętacie, tydzień temu mówiłam, że Alan przychodzi na redukcję. Ale, bo ja ogólnie, ja chciałabym ci wytłumaczyć e, genezę mojego przemyślenia. Idziemy na buble wafle do Nice Cream, dlatego...
Bo chcesz być takim bublem waflem.
Nie, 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 nie. Dlatego, że ja chcę zrobić e, taki tour po Wrocławiu, gdzie co zjeść. Więc ja muszę się dowiedzieć, gdzie są najlepsze buble wafle.
No tylko to i to jest. Mhm.
No więc będę wiedzieć. Czy to nie jest, uważasz, genialne?
Genialne. Jeszcze wszystkie pączki zjesz.
Tak, jeszcze wszystkie pączki zjemy, wszystkie goferki inne. Co jeszcze chcecie wiedzieć?
Tam jest Shrimp House. Zjesz to?
A podobno jest... Nie. To ewentualnie ty możesz zrobić tour po miejscach, w których ja nie jem.
Czyli Tour de Wrocław, tak?
No weź. No, ale mamy fajne azjatyckie już. Mamy fajne burgery.
Chyba bubel.
Mamy fajne inne rzeczy. Mamy fajną pizzerię. Więc teraz musimy wiedzieć, gdzie są najlepsze buble wafle we Wrocławiu. E, idę to sprawdzić.
Ty to się poświęcasz.
I jak Alan nie zredukuje, to będzie to wasza wina. Dlatego, że e, to przez was. Znaczy tak nie do końca przez was, przeze mnie w sumie, bo ja, to ja chcę nagrać ten film. Chociaż wy się o niego pytacie czasami. No, czasami tak. Dobra, gdzieś tutaj są.
Chyba.
Potwierdzenie?
Nie trzeba, dziękuję.
Mam bitą śmietanę, truskawki i Oreo.
Większe od twojej głowy.
I jem, bo mi się bita śmietana rozpuszcza.
Jeszcze powiedz, co sądzisz o wafelku.
No wiem. Mmm, dobra.
Lepszy niż tam?
Powiem ci, jak zjem wszystko. Czy ty mnie przybliżasz? A co, ty nie masz bitej śmietany?
Nie mam. Wolę mój biedniejszy jest gorszy.
Dobra, zrobię wam na bieżąco recenzję. Mój z bitą śmietaną, truskawkami i Oreo był pyszny, a Alana jest niedobry. Bo tam jest krem czekoladowy, ale to nie jest Nutella, jest takim typowym kremem czekoladowym i jest średni. Nie, nie smakuje mi. Alan też powiedział, że jest e, dużo słabszy niż ten mój, więc jak chcecie, jest bardzo dobre, bo jeszcze drugie jest zjedz gofra, czy coś takiego. E, I tam to ciasto jest trochę bardziej ciężkie niż tutaj i ciężkie, że po prostu czuć, że tam jest więcej, nie wiem, mąki i tak dalej, i tak dalej. I tam na przykład nie byłam w stanie zjeść całego gofra, a tutaj jak widać zjadłam całego. Cenowo chyba są podobnie, nie? szesnaście złotych, jakoś tak. No i tam macie troszeczkę większy wybór, jeżeli chodzi o składniki.
Więc jeżeli chcecie coś lżejszego, to tu. Jeżeli chcecie coś grubszego, to tam.
A będziecie wyglądać jak ja.
Moja recenzja. Masz na nosie Nutellę, znaczy czekoladę. Czekoladę jakąś.
Nie obrażaj Nutelli.
Nie obrażam Nutelli.
Nie najadłem się.
Nie najadłeś się? A przy tamtych się najadłeś, nie? No. Ale przynajmniej testowane. Mamy opinię. Patrzcie, jakie ładne niebo. I masa ludzi. W sumie jak zwykle na rynku wieczorem. A jeszcze dzisiaj mamy piąteczek.
Na weekend. W piątek.
Zobaczcie, Misiu już nie jest taki szczupły, jaki był kiedyś. Już jest grubą świnką. Tak, gruba świnka.
Puszka dużo się nie zmienia, jak go kąpiesz.
Mm. Dobra. Kampu, kampu! Woohoo! Tak, każdy ma inny szamponik. <clears throat> Misiolek ma przeciwłupieżowy. Tak, misiu?
Łupież cię męczy.
I rozdrabniamy troszkę z wodą.
Papa.
<laughs> Kto to lubi masażyk? Masażyk w wannie, ale fun! Ale fun! Mamy już prawie dwudziestą trzecią. Jak widzicie, <laughs> ja jeszcze jestem, teraz się ubrałam i tak dalej, i tak dalej, dlatego że chcę nagrać jeszcze podsumowanie tego całego makijażu, dlatego że cały dzień właśnie testowałam te kosmetyki, e, ale chciałam też skończyć tego vloga i się z wami pożegnać. Obiecałam wam też update odnośnie tego kremu pod oczy e, i szczerze na ten moment nie widzę żadnej różnicy pomiędzy tym kremem a Bobbi Brown, oczywiście pomijając em, gęstość tego kremu, bo jednak ten z Bobbi Brown jest bardziej gęsty, ale pod kątem nawilżenia, odczucia pod oczami i tak dalej, i tak dalej nie widzę żadnej różnicy. To jest tylko tydzień testowania, więc oczywiście więcej powiem wam za, jak, na, za jakiś czas. Ale jeżeli chcieliście takie, wiecie, takie pierwsze wrażenie, co sądzę o tych produktach, no to y, daję wam znać. Pamiętajcie, że do dwudziestego szóstego, mam nadzieję, jest zniżka i korzystajcie. Y, I będę kończyć, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia, pa!